Witam Was serdecznie na spacerze z cyklu Gdańskie Miniatury. W tym roku, jak zapewne pamiętacie, mówimy o kościołach i wszystko, z czym to było związane. A więc kiedyś w kościołach organizowano nauczanie, a więc były szkoły przykościelne, były cmentarze przykościelne, były również przytułki, zakłady opieki i o tym wszystkim właśnie mówimy sobie w tym roku. Pierwszym punktem naszego programu jest kościół pod wezwaniem świętego Jakuba, zgadza się. Tutaj niedaleko kościoła przebiegały wały obronne otaczające miasto Gdańsk. Stąd dzisiaj mamy nazwę ulica Wałowa, bo ona znajduje się w miejscu dawnych rozebranych wałów. Znajdował się tu również bastion świętego Jakuba i brama świętego Jakuba. I właśnie w 1815 roku doszło do wybuchu prochu, który był gromadzony w bastionie świętego Jakuba w okolicy bramy. Wtedy zniszczeniu uległo wiele budynków tutaj na Starym Mieście, zniszczeniu uległ kościół również świętego Jakuba, zniszczony był również częściowo kościół świętego Bartłomieja, do którego podejdziemy sobie później. No i niestety były te wielkie zniszczenia, które powoli zaczęto odbudowywać. Pod koniec wieku XIX przystąpiono do rozbiórki wałów ziemnych otaczających Gdańsk, ponieważ bardzo hamowało to rozwój miasta. Gdańsk otoczony wałami nie miał możliwości rozbudowy na zewnątrz. No i na przełomie XIX-XX wieku przystąpiono do likwidacji tychże wałów. Rozbierano wtedy również bramę świętego Jakuba i części, elementy z tej bramy wykorzystano w innych miejscach w Gdańsku. Hełm, który widzicie zdobiący, znaczy w tej chwili nie widzicie, jak się cofniecie dalej, to go zobaczycie, taki cebulasty zwieńczenie wieży. To jest zwieńczenie, które znajdowało się kiedyś na bramie świętego Jakuba. Było wymiarami pasowało do wieży, wobec tego zamontowano je tu na wieży świętego Jakuba. Na przełomie XIX, koniec XIX, początek XX wieku budynek był wykorzystywany jako biblioteka, jako szkoła nawigacji, ale również był tutaj przytułek dla marynarzy. Natomiast po wojnie kościołem zajęli się ojcowie kapucyni. Kapucyni to jest taki odłam franciszkanów. I w tej chwili jest to kościół rektorski, czyli kościół, który nie ma swojej parafii. Tutaj może przyjść każdy, kto się chce pomodlić, na przykład jak mu się nie podoba w jego macierzystej parafii, to może przyjść sobie tutaj na mszę.
A teraz wejdziemy sobie do środka i zobaczymy, jak ten kościół wygląda w środku. Jak widzicie, moi drodzy, bryła kościoła jest typowo gotycka, co widać na przykład po zarysie okien. W gotyku takim typowym łukiem zakończającym okno jest oczywiście ten ostry łuk, tak, widzicie na zakończeniach. Widać, że bryła jest gotycka. Co ciekawe, w tym kościele mamy bardzo unikalny sufit, a mianowicie strop jest wykonany z drzewa modrzewiowego, które dodatkowo trzyma całą konstrukcję tego kościoła. Znajdujemy się, moi drodzy, pod następnym kościołem noszącym imię świętego Bartłomieja, ale również po wojnie nosi drugie miano Opieki Najświętszej Bogu Rodzicy. Po II wojnie światowej kościół był zniszczony, zniszczeniom uległ również wcześniej, w czasie tego wybuchu, jak już mówiłam, w 1815 roku. I po wojnie zjawili się tutaj ojcowie jezuici, którzy ten kościół odbudowali. Następnie kościół ten był takim miejscem, gdzie gromadziło się duszpasterstwo środowisk twórczych. Dzisiaj to duszpasterstwo swoją siedzibę ma w kościele świętego Jana, tam gdzie byliśmy podczas naszego pierwszego spaceru. Natomiast kościół ten został przekazany ludności wiernym grekokatolickim. Słuchajcie, stoimy koło kościoła Bożego Ciała. Pierwsza kaplica, wzmianki o tej kaplicy pojawiły się już w 1351 roku. Jest zapisek, że podobno w tym kościele modliła się kiedyś błogosławiona święta Dorota z Montowów. To jest ta, o której może słyszeliście, ta, która zmarła w katedrze w Kwidzynie. Kazała się zamurować i w ten sposób tylko tam jedzenie jej przez dziurę w drzwiach wsuwano i w ten sposób chciała odpokutować za grzechy świata, no bo sama raczej już ich nie miała w tym momencie. Kościół był wielokrotnie niszczony, dlatego że znajdował się poza obrębem murów miejskich i wałów miejskich. Mury miejskie znajdowały się tam w dole, tam również były wały ziemne, tutaj była w miejscu, gdzie dzisiaj są tory, fosa. Natomiast Kościół Bożego Ciała i ta kaplica i związany z nią szpital zostały wybudowane poza murami miejskimi. Chcę powiedzieć Wam o tym budynku. Jest to dawny szpital Bożego Ciała. Jak mówiłam, Kościół Bożego Ciała, najpierw kaplica Bożego Ciała była kościołem, kaplicą szpitalną i oczywiście związany był z nią ściśle szpital Bożego Ciała, a pierwotnie był to szpital dla osób, które były zarażone trądem. Trąd to bardzo straszna choroba występująca tu w Gdańsku jeszcze do XVII wieku.
Są takie jakby strupy i on ma podobne działanie co kiła albo borelioza, że najpierw końcówki mają takie jakby białe kropki, a potem zaczynają odpadać kończyny.
Dobrze, jak myślicie, co to jest? To, co stoi tam z boku kościoła, ktoś tu już... Tak, to jest ambona. Do czego służy ambona? Do głoszenia kazań. W kościele ambona służy do głoszenia kazań. Ta ambona pochodzi z 1707 roku i miała upamiętniać słynnego kaznodzieję okresu powstawania tutaj, zwyciężania protestantyzmu w Gdańsku z XVI wieku Jakuba Hage. To...
Dziękujemy.